Podnominał Cast. Lek na kolarski ból dupy. Dawkowanie. Raz na jakiś czas. Tematyka. Rowery, bajery, ogóry, grand toury, waty, laktaty. W razie wątpliwości skonsultuj się ze swoim influencerem lub cyklomavenem. Słuchasz na własną odpowiedzialność.
Ciao, ciao, co się działo, czyli kolejny odcinek podcastu Senza Fine. Nie zwalniamy tempa. Kolarze nie zwalniają tempa, ale o tym za chwilę, bo nawet bym powiedział, że może to tempo podkręcają, więc zupełnie, zupełnie odwrotna sytuacja. Także zacznijmy od początku jak zwykle, czyli od wczoraj. No i na czym tu by się było warto skupić? Po pierwsze, Mark Cavendish mówi, że jeszcze chce się dwa sezony ścigać co najmniej. Pewnie jest to troszeczkę taka reakcja na to, że Tim Merlier podobno przechodzi do Quickstep Alpha Vinyl, także będzie gdzie sprinterów 6, tam Cavendish nie ma co jeść, no bo będzie Jakobsen, będzie Tim Merlier, także to pokazuje, że Biały Wilk stawia na młodzież i to z rejonów belgijsko-holenderskich, raczej niż na pocisk z Manx, z wyspy Manx. Także tutaj Cavendish powoli zaczyna poszukiwać kontraktów, zaczyna się powoli reklamować. Po drugie, co tutaj jeszcze warto powiedzieć? No tak się wczoraj rozgadałem, a zapomniałem wam powiedzieć, że już teraz na Giro Prosecco jest bezpieczne. Prosecco jest otwierane przed podawaniem tego Prosecco na podium. Już nie ma korka, jest podobno takie tylko zakryte trochę taką folią przezroczystą, żeby tam się nie rozgazowało za mocno. Także okazało się, że w dzisiejszych czasach, jak to by powiedzieć, health and safety, poprawności health and safety, czy też szaleństwa BHP, korki od win musujących okazały się być zbyt niebezpieczne dla profesjonalnych sportowców, także od teraz już będziemy mieli butelki Prosecco, podkreślam, nie szampana, bez korków. Zobaczymy, czy śladami Giro pójdzie Tour de France, czy śladami Giro pójdzie Vuelta. Oczywiście nie chodzi mi tutaj o podawanie prosecco na podium, bo tak jak już wspomniałem, będzie to szampan i kawa, ale bardziej o wyjęcie tych niebezpiecznych, śmiercionośnych korków. Dobrze, także wiemy, że Mark Cavendish reklamuje się, kto wie, może skończy w HRE MSP, czyli w najwyżej notowanym polskim teamie zawodowym. Zobaczymy. Wątpię, ale to nic. Dobrze. Teraz Tom Dumoulin pytany, jak tam życie, jak tam się zapatruje tutaj na to Giro, powiedział, że troszeczkę jest mu smutno, bo plecki go bolą, jakaś kontuzja się odnawiająca, także już i tak dosyć poważnie zjechał w tej klasyfikacji generalnej. Było widać, że z Koenem Bouwmanem współpracował podczas tego etapu, który Jumbo udało się wygrać. No a na ten moment Tom jest raczej właśnie w roli może jakiegoś tutaj uciekiniera, może jakiegoś pomocnika, no bo dzisiaj dojechał w peletonie, o tym jeszcze za chwilę, ale ogólnie no już można powiedzieć, że raczej nie będzie tutaj nikogo straszył w generalce, bo ma minut straty 18, także bardziej tutaj te dni, gdzie tak jak dzisiaj, zaraz o tym porozmawiamy, taka prawdziwa, sensowna ucieczka zawiąże się, która będzie miała szansę dojechać. Podobnym tonem z prasą porozumiewał się Wilco Kelderman, który teraz troszeczkę przeszedł z punktu, że to chyba te koła, które mu popękały, po prostu ograbiły go z dobrego miejsca na podjeździe pod Blockhaus. Bardziej poszedł w stronę tego, że no ogólnie no czuje, że nie ma takiej mocy i takiej, nie jest tak przygotowany i wjeżdżony, żeby sobie tutaj wygrywać i się liczyć w generalce, także bardziej tutaj stawiają na Jaya Hindleya i Emanuela Buchmana, Wilco Kelderman jako radosny uciekinier i o tym też zaraz porozmawiamy. Dobrze, czyli wszystko już zostało tutaj powiedziane, oprócz oczywiście tego, że już, tak jak wspominałem, ciapy, plecak, kredki spakował Caleb Ewan i sobie już odleciał do Australii przygotowywać się do Tour de France, do Vuelty, do Mistrzostw Świata, no ogólnie przygotowywać się do czegoś, bo widać, że te przygotowania do Giro poszły sobie tak o tak o, jak to mawiają na Lubelszczyźnie. Dobrze. Także nie mamy już Caleba Ewana, Marka Cavendisha jeszcze będziemy mieli przez 2 lata, chociaż też myślę, że no nie wiem, czy dojedzie do mety. Zobaczymy, może tam jakaś komunikacja będzie wewnątrz teamowa, jak się dowie, że nie jedzie na Giro, na Tour de France, to może dojedzie, a jak się dowie, że pojedzie na to Tour de France, to może wcześniej się spakuje, także na razie Mark Cavendish jest, widać to po tych sprintach podczas tych w środku etapu, że raczej tutaj na koszulkę cyklamenową się nie zasadza, bardziej patrzy na kolejne wygrane w etapach, także Mark Cavendish jeszcze powalczy, może jutro, ale o tym zupełnie, zupełnie na końcu dzisiejszego podcastu. Także przejdźmy do etapu Parma-Genova, czyli tego etapu dzisiejszego. No i co? Początek Początek tak mocny, że ogólnie odbiło się to na czasie przyjazdu na metę zawodników, który było pół godziny przed najszybciej przewidywanym rozkładem jazdy. Biorąc pod uwagę, że panowie wystartowali na jakichś 100 metrach nad poziomem morza i przez pierwszą godzinę wjechali na tych metrów 350, 360 i średnia pierwszej godziny była ponad 52 na godzinę, no to na pewno musiało być w tym peletonie dosyć smutno, dosyć napięta sytuacja. W końcu, kiedy poszedł odjazd i to tak jak wspominałem wczoraj, taki sensowny podjazd z zawodnikami takimi jak Taaramäe, jak Mollema, jak Mathieu van der Poel, czyli taki prawdziwy odjazd, no to zaczęło się robić ciekawie. Ciekawie jeszcze było, jak do tego przegapili ten odjazd zawodnicy Drone Hopper i Bardiani, więc musieli potem za karę drałować i gonić ten odjazd, bo oczywiście poszło na pewno parę gorzkich słów na radio, że muszą się zabrać, szczególnie Bardiani, który ma taką taktykę w tym roku, żeby nie zabierać się w te bezsensowne odjazdy, tylko bardziej szanują nogę i zabierają się w odjazdy właśnie takie bardziej przyszłościowe. No i tutaj przegapili ten odjazd, więc było drałowanie i gonienie, żeby załapać się tutaj do czołówki dzisiejszego etapu, także to było zabawne, jeżeli chodzi o oglądanie oczywiście z punktu widza, no bo dla zawodników Bardiani na pewno zabawne to nie było. Także odjazd poszedł, w peletonie się to wszystko uspokoiło, Trek Segafredo wsiadł kręcić tempo. Warto wspomnieć, że ten pierwsza kategoria, przepraszam, pierwszy podjazd kategoryzowany na dzisiejszym etapie i szczególnie ten zjazd, no to Passo del Bocco, które powraca pierwszy raz od tego tragicznego wypadku Woutera Weylandtsa, który zmarł na tym zjeździe. Także dzisiaj było też troszeczkę tak wspominkowo, troszeczkę z zadumą, szczególnie w momencie, kiedy peleton przejeżdżał przez Passo del Bocco. Tak samo organizatorzy wyścigu, kibice też były przebitki podczas transmisji pokazujące, jak składają kwiaty w miejscu tej tragedii, jak wspominają Woutera, także też komentatorzy brytyjscy, którzy ścigali się z nim, też wspominali zmarłego kolarza. Także to, można powiedzieć, pierwsza połowa dzisiejszego etapu, który liczył ponad 200 km. No a potem już przechodzimy do peletonu, który jedzie sobie spokojnie, a cała walka, cała bitwa rozgrywa się w tym odjeździe, gdzie oczywiście wszyscy patrzą na Mathieu van der Poela, a dzięki temu, że wszyscy patrzą na Mathieu van der Poela, to w końcu udaje się trzem zawodnikom, Stefano Oldaniemu z Alpecinu Fenix, Lorenzo Roccie z Intermarché Wanty Gobert Materio i Gijsowi Leemreize z Jumbo-Vismy oderwać się i odjechać Odjechać na jednym z tych kategoryzowanych podjazdów. No i panowie współpracowali, panowie jechali, można powiedzieć, że tutaj ciekawa sytuacja, gdzie żaden z nich nie wygrał jeszcze profesjonalnego wyścigu, ale za to każdy z tych teamów, które reprezentowali już w tegorocznym Giro nawet, ma wygrany etap, no bo oczywiście Alpecin Fenix, Stefano Oldani, wcześniej to Mathieu van der Poel, pierwszy etap, Lorenzo Rota to Intermarché Wanty, Gobert Matteriotto, ten legendarny etap Biniama Girmaya, który potem zmienił protokół otwierania butelek Prosecco na mecie wyścigu. No i Gijs Leemreize, Jumbo-Visma, czyli ta współpraca Koena Bouwmana i Toma Dumoulina, czyli panowie tutaj, można powiedzieć, teamy już spokojne, bo wiadomo było, że coś w tym Giro ugrane, a dzisiaj kolejna sposobność, żeby powiększyć ten dorobek punktowy, jeżeli chodzi o punkty UCI, walkę o utrzymanie w Pro Tourze, ale również jeżeli chodzi o tutaj podbicie sobie statystyk na Giro. W pewnym momencie był gdzieś odskok tam kolejnego z zawodników Alpecin Fenix, Oscara Riesenbecka, który tak jakby skontrował atak, który zgasił Mathieu van der Poel, więc Oscar Riesenbeck ładnie szedł, aż mu odcięło prąd i potem już go wszyscy z odjazdu minęli, dojechał na metę z ponad 7-minutową stratą chwilę przed peletonem. Tak jak wspomniałem, odjazd, zostało trzech panów, Oldani, Rota, Leemreize, no i tutaj biorąc pod uwagę, że Oldani ma na koncie miejsca w top 10 takich sprinterskich etapów Giro, to oczywiście on był tutaj faworytem, jeżeli chodzi o dojazd tych trzech panów na metę. Gijs Leemreize jeszcze spróbował zaatakować na takim wyjściu z zakrętu, dosyć dużą otworzył sobie przewagę, no ale Włosi, czyli Oldani, Rota dogadali się, skontrowali to, no i potem jak już doszło do sprintu, no to Stefano Oldani, można powiedzieć, że nie dał szans, chociaż Rota tam dochodził, dochodził i powoli mu z koła wychodził, ale nie wyszedł. Także drugie zwycięstwo z rzędu dla Włoch w tegorocznym Giro, drugie zwycięstwo dla Alpecinu Fenix, no i drugi zawodnik Alpecinu Fenix, który po mecie etapu pada na ziemię, łapie oddech i wygląda, jakby był półmartwy, no bo to chyba jest, jak to zresztą zauważyła większość komentatorów brytyjskich w mediach społecznościowych, w telewizji, że to chyba już jest część treningu zawodników Alpecinu Fenix, to padanie na metę po wygranym etapie. Także Włosi górą. Co ciekawe, w drugiej grupce, która goniła uciekających, tak, <laughs> goniła uciekających, goniła prowadzących Bauke Mollema, Santiago Buitrago, Wilco Kelderman, Lucas Hamilton, czyli tak można powiedzieć taki super odjazd, to taki odjazd zupełnie w kontraście do tych, którzy jeszcze nigdy nic nie wygrali w Pro Tourze, no to Mollema, Buitrago, Kelderman, Hamilton, no to grube ryby. No i oczywiście tutaj wspomniałem, Kelderman mówił, że on już jest za słaby, że nie ma tutaj na generalkę nie jedzie, więc sobie odjechał. Peleton go nie gonił, no i biorąc pod uwagę, że peleton dojechał ze stratą 8 minut 11 sekund do właśnie tej wspomnianej czwórki super uciekinierów, czyli nie tych, którzy wygrali, tylko tych, którzy dojechali w drugiej grupie, prawie minutę za zwycięzcą. No oznacza to, że zarówno Hamilton, jak i Wilco Kelderman podskoczyli o 10 pozycji w generalce. No i teraz Kelderman jest 13. 2 minuty 51 straty do Lopeza, czyli 2 minuty 39 sekund straty do Richarda Carapaza. No więc zobaczymy, czy to był taki blefik i wszyscy to kupili, czy rzeczywiście Wilco Kelderman dzisiaj jechał po zwycięstwo, no i nie wyszło, więc troszeczkę zależy. Może być wygranym tego etapu, bo może po cichu znowu się wsunąć w walkę o generalkę, a może być bardzo dużym przegranym, podobnie jak Mollema, którzy już za dużo odrobili tych sekund, żeby znowu, kiedy będzie taki uciekinierski etap, żeby ktoś ich puścił i dał im powalczyć o wygranie etapu, bo już będą zbyt dużym zagrożeniem dla zawodników w generalce. Także, jeżeli chodzi o inne klasyfikacje, no to w klasyfikacji w klasyfikacji Movistarowej, czyli drużynowej, zmiana, zmiana, bo Intermarché Wanty Gobert Materiał wskakuje na pierwsze miejsce, Bora spada na drugie, Bahrain na trzecie, a Movistar w klasyfikacji Movistarowej też spada o jedno miejsce kosztem Jumbo-Vismy i spada na miejsce ósme. W koszulce, jeżeli chodzi o młodych, no to dzisiaj Santiago Buitrago podskoczył po cichutku na miejsce piąte, no ale nadal traci ponad 9,5 minuty do lidera klasyfikacji młodzieżowej i lidera całego wyścigu. Bez większych zmian w klasyfikacji górskiej, tam nadal Diego Rosa prowadzi. Klasyfikacja punktowa, tam walka, no nie wiem czy taka walka, no po prostu Arnaud Démare jedzie, dorzuca sobie tam troszeczkę punkcików, już ma 86 punktów przewagi nad Fernando Gavirią, troszeczkę więcej nad Markiem Cavendishem, no ale tutaj raczej jeżeli chce tą koszulkę, to ją dostanie, trzeba tylko dojechać do mety Giro d'Italia. W generalce, tak jak wspominałem, no oprócz tych ruchów Keldermana, Hamiltona, no i Mollemy, no ale Mollema znowu jest 6 minut 35 sekund w generalce z tyłu, na 18 miejscu, no i jemu tutaj troszeczkę smutek, bo znowu troszeczkę za blisko się tutaj wsunął generalki, więc pewnie jutro będzie trzeba troszeczkę tego czasu potracić, żeby można było coś zaatakować w takim kolejnym ucieczkowym dniu, który może nam się kroić na weekendzie. No i dobrze, także teraz mamy sytuację następującą. Po dzisiejszym etapie patrzymy na etap 13, czyli jedziemy z Sanremo do Cuneo. Cuneo po włosku clean, także to ten etap, na który ja czekam tutaj. I zobaczmy, no znowu ciekawie, bo ten początek może być troszeczkę nerwowy, zależy ile będzie chęci i mocy w peletonie, bo początek może być nerwowy, zaczynamy początek płasko, ale potem mamy podjazd niekategoryzowany, potem podjazd trzeciej kategorii, no i tutaj pytanie, czy rzeczywiście będą chcieli zagrzać team sprinterów, ci, którzy będą potem walczyli może o taki finish z peletonu troszeczkę po selekcji, czy wszyscy przyjedziemy bezpiecznie, bo każdy jest zmęczony i zakończy się to sprintem. No, sprint taki też troszeczkę prowadzący to ostatnie 30 km lekko pod górę, także też mogą być trochę nogi utłuczone, no zobaczymy. Eksperci obstawiają sprint, eksperci obstawiają kolejną wygraną Demara, czy też może Gaviri. Ja myślę znowu takie 50-50, no zależy ile chęci jest w peletonie, żeby to poszarpać, żeby przepalić sprinterów i postarać się tutaj coś uszczknąć, szczególnie dla tych teamów, które jeszcze nic w tym Giro nie ugrały. Bo mówię o tych nogach, no bo potem oczywiście w sobotę taki etap bardzo ucieczkowy, bardzo męczący, bo podjazd trzeciej kategorii, drugiej, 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 więc znowu może być jakaś ucieczka, może Diego Rosa będzie chciał podbić sobie znowu troszeczkę punktów do klasyfikacji Króla Gór. Zobaczymy, czy właśnie pójdzie taka sensowny odjazd, który może dojechać i potem będzie walka z tyłu faworytów i walka troszeczkę o generalkę. No i potem mamy oczywiście tutaj to jest piątek, sobota, niedziela, ulala, niedziela to będzie bicie tam podjazd pierwszej kategorii, pierwszej i finish na szczycie drugiej kategorii. No ale to już spokojnie, to już weekend. Wstrzymajmy te emocje, skupmy się na drodze z Sanremo do Cuneo. 150 km, także może być troszeczkę gazu, no ale z drugiej strony już drugi tydzień Giro, jeszcze jutro będzie gaz i pojutrze będzie gaz, także to wszystko zależy, jak się panowie w peletonie podogadywują. No i dobrze, to chyba tyle. Muszę powiedzieć, że troszeczkę się działo, w sensie samego wyścigu, ale też dookoła wyścigowo. Także mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście, czegoś się nauczyliście. No jak się nie nauczyliście, no to znaczy, że jesteście bardzo kumaci, brawo dla was, zbijam z wami piątkę. No i do usłyszenia jutro. Ciao!
Podnominał Cast. Lek na kolarski ból dupy.
O Jezu, dobra, już popuszczam.